Blisko 50 wrocławskich szkół organizuje dla dzieci zimowy wypoczynek w formie półkolonii lub otwartych sal. Zajęcia adresowane są głównie do najmłodszych uczniów, dla których w trakcie ferii rodzice szukają opieki z gwarancją ciekawych zajęć. Łącznie przygotowano prawie 5,5 tysiąca miejsc.
Zawsze prowadziliśmy taką zasadę przy organizacji półkolonii, żeby to była aktywność. I tego się trzymamy. Czyli wszystkie zajęcia, jakie są, staramy się organizować na zewnątrz, bez względu na pogodę. W związku z tym na przykład jeździmy sobie na basen, ale do Trzebnicy, bo przy okazji robimy wycieczki po wzgórzach trzebnickich. Albo na przykład wyjeżdżamy sobie w tereny do Sobótki, jeżeli jest śnieg.
W sumie razem przyjęliśmy ponad 600 dzieci na dwóch turnusach po ponad 300 dzieci każdego dnia.
W tym momencie trwają zajęcia kreatywne, gdzie dzieci szyją, dziergają czapki, kominy. Akurat jest taka aura, że się przydają. Tutaj obok za ścianą mamy zajęcia z czekoladą.
Wczoraj byliśmy w Bobolandii, dzisiaj mamy sportowe i jakieś kreatywne i jakieś z czekoladą.
No i jak Ci się podobają te zajęcia?
Strasznie, bo będziemy pili czekoladę.
Pili i jedli?
No.
Bardzo mi się tu podoba, bo poznałam wiele fajnych ludzi.
Mamy dużo atrakcji. Jutro mamy jechać do kina, pojutrze do Lubies World na Bielany, a po pojutrze jeszcze do Aquaparku.
Też zależy nam, żeby szkoła nie kojarzyła się tylko z tą klasą, z tą ławką, tylko troszeczkę taka inne oblicze naszej szkoły.